Witajcie moi drodzy w pierwszym inauguracyjnym odcinku podcastu Życie Świadome. Cieszę się bardzo, jestem równocześnie podekscytowany tym faktem, że oto ruszam ze swoim nowym projektem. Cieszę się, bo mam poczucie, że będzie to dla mnie bardzo fajna możliwość wyrażenia siebie, poszukania innej formy autoekspresji i przedstawienia tego, co buzuje we mnie i podzielenia się tym z innymi. Mam nadzieję, że to będzie taka przestrzeń, która pozwoli mi wyrazić się twórczo i z waszym udziałem będziemy w stanie zagłębić się być może trochę bardziej szczegółowo w pewne kwestie, których nie dotykam gdzie indziej. A wspomniałem, że jestem podekscytowany, bo oprócz tej radości, która jest we mnie, jest też takie poczucie wkraczania w teren nieznany, bo jest to coś, czego jeszcze do tej pory nie robiłem w swoim życiu. I jestem zwyczajnie bardzo ciekawy tego, gdzie mnie ten podcast zaprowadzi, jak będzie się rozwijał i co odsłoni, co pokaże nowego. Chciałbym, żeby to była taka przestrzeń laboratoryjna, przestrzeń, w której zarówno ja, jak i wy, drodzy słuchacze, pozwalamy sobie eksperymentować, badać nasze bieżące doświadczenie i odkrywać prawdę, która jest w nas. W tym pierwszym odcinku chciałbym zaprosić Was gorąco do tego, abyśmy wspólnie rozszyfrowali tytuł tego podcastu i skupili się na tym, o czym jest życie świadome, co to znaczy być świadomym, żyć świadomie. Świadomie, czyli jak? Myślę, że fajnie byłoby tutaj na samym początku podzielić się definicją świadomości, albo przynajmniej pokrótce przedstawić Wam to, w jaki sposób ja odnoszę się do tego słowa i jak chciałbym, żeby było rozumiane. Świadomość rozumiem jako najbardziej powszechny, najbardziej zwyczajny i znany nam wszystkim sens istnienia, sens bycia. To nasze wewnętrzne poczucie ja jestem, jestem obecny. I jest to doświadczenie, które towarzyszy nam w zasadzie cały czas.
Zawartość tego doświadczenia cały czas się zmienia i przekształca. Pewne rzeczy przychodzą, inne odchodzą, ale sens istnienia pozostaje niezmienny cały czas. I mówiąc o świadomości, mam na myśli właśnie tą przestrzeń, tą pustą, przyzwalającą przestrzeń, która gości wszystkie wydarzenia naszego życia, która gości nasze stany emocjonalne, która gości cały spektakl manifestacji doświadczeń. Świadomość jest więc czymś wspólnym nam wszystkim. Możemy różnić się co do wieku, koloru skóry, możemy różnić się co do naszych zainteresowań, statusu społecznego, majętności, stanu zdrowia itd., itd. Możemy różnić się na wielu poziomach naszego doświadczenia zewnętrznego. Natomiast poczucie świadomości, poczucie istnienia łączy nas wszystkich w jedno. Jest czymś, co spaja wszystko to, co istnieje. W świadomości nie ma rozróżnień. W świadomości nie ma odmienności albo odrębności. I do eksploracji tej właśnie świadomości będę Was wszystkich zapraszał. Do życia świadomie, czyli do takiego poruszania się w tym świecie, które uwzględnia to rozpoznanie. Do takiego poruszania się między ludźmi i w stosunku do samego siebie, które zauważa, że w swojej prymarnej postaci wszyscy jesteśmy dokładnie tym samym, że wspólna nam wszystkim przestrzeń gości nas na równych prawach. Głęboko wierzę w to, że świadome powracanie do tego sensu istnienia, które współdzielimy ze wszystkimi ludźmi, zwierzętami i innymi istotami na tym świecie, jest w stanie przywrócić tak bardzo zachwiany balans, przywrócić równowagę, zjednać nas ze sobą i pokazać nam możliwości współistnienia i rozwiązania, które sprawią, że nasze życie będzie zwyczajnie lepsze, łatwiejsze, pełniejsze. Takie życie, w którym będziemy odnajdywać znacznie więcej sensu, poczucia spełnienia, poczucia znaczenia i miłości.
Z taką też intencją więc tworzę ten podcast i cieszę się, że ten otwierający odcinek poświęcam tej podstawie właśnie, temu fundamentowi, który jest obecny w nas wszystkich zawsze. Chciałbym, aby kolejne odcinki, które będą tylko poszerzeniem i być może zagłębieniem się bardziej szczegółowo w pewne zagadnienia, było naszą wspólną drogą do jednoczenia się, do szukania porozumienia między sobą, do zbliżania się do siebie nawzajem, do wychodzenia sobie naprzeciw, do uczenia się wspierania innych z równoczesnym zadbaniem o siebie, do szukania takich strategii, rozwiązań, które są w stanie zaspokoić potrzeby nas wszystkich. Okej, no to wiemy już, czym jest świadomość, albo przynajmniej w jaki sposób ja rozumiem to, co kryje się pod tym słowem. I chciałbym Was zaprosić teraz do zanurkowania nieco głębiej. Przygotowałem sobie takie bardzo podstawowe rozróżnienie, które mam nadzieję, że jeszcze lepiej pozwoli nam zobrazować to, czym jest życie świadome w opozycji do życia nieświadomego. Przyglądnijmy się temu, co konkretnie mogłoby oznaczać być świadomym, a co konkretnie w naszych doświadczeniach mogłoby oznaczać żyć nieświadomie. Mówiąc o świadomości, mówię też o pewnym rodzaju troski, zainteresowania i bycia uważnym na poszczególne sfery swojego życia, swojego doświadczenia. Wypisałem sobie kilka takich właśnie poziomów naszego doświadczenia, których możemy być świadomi w mniejszym lub w większym stopniu, którym możemy poświęcać mniej lub więcej uwagi, mniej lub więcej zaangażowania i chęci eksploracji. Zauważmy, że taką podstawową świadomością, która jest obecna z nami już od samego rana, kiedy tylko się przebudzimy, jest świadomość naszego ciała. Możemy więc być mniej lub bardziej uważni na to, co mówi do nas nasze ciało. Fajnie jest zauważyć, że ciało to nasz instrument, przez który życie śpiewa swą pieśń. I wszelkie sygnały cielesne, które dochodzą do nas za pomocą zmysłów, niosą ze sobą jakąś informację. Są czymś, czego możemy być uważni, czego możemy być świadomi. Tak dobrze jest więc poświęcać czas swojemu ciału i zwyczajnie być uważnym tego, co ono do nas mówi.
Taką najprostszą informacją mogłoby być doznanie oparzenia się na przykład, albo czysto fizyczny ból w kolanie, który zaprasza nas do tego, abyśmy odbyli potrzebną rehabilitację, poprosili o wsparcie albo samodzielnie zaopiekowali się tym doświadczeniem w taki sposób, aby to ustało. Ból fizyczny jest bardzo potrzebnym doświadczeniem, bo bez niego nie bylibyśmy w stanie rozróżnić tego, co służy naszemu ciału, co je buduje i karmi, a co sprawia, że to ciało niszczeje i eksploatuje się. Oprócz ciała fizycznego dysponujemy również naszym ciałem emocjonalnym, z którym również wielce pożyteczne jest utrzymywać stały kontakt, jako że emocje są wspaniałym nośnikiem informacji o nas samych. Życie świadome oznacza więc stały kontakt ze swoją sferą emocjonalną. Jest wpuszczaniem wszelkich emocji, które chcą się przejawić w naszym doświadczeniu i nieocenianiem ich, pozwalaniem sobie na przeżywanie tego, co dane uczucie ma do zaoferowania i przyjmowanie tego wszystkiego w otwartości. Życie nieświadome w tym znaczeniu byłoby niekonfrontowaniem się ze swoimi uczuciami i wypieraniem ich. W takiej sytuacji moglibyśmy na przykład nie pozwolić sobie na przeżywanie swojego lęku i wstydu i niesięganie po to, czego w głębi serca pragniemy. A to mogłoby być na przykład związane z wystąpieniem publicznym i zarecytowaniem fragmentu swojej poezji. Jeżeli chcemy świadomie sięgać po swoje i stawiać na siebie, musimy pozwolić sobie również na dostęp do swojej emocjonalności, do uczuć, które chcą w naszym ciele mieszkać i przez to ciało przepływać. Kolejną płaszczyzną, która może być wartą zainteresowania naszej świadomości, jest płaszczyzna naszego umysłu i wszelkich mechanizmów, które działają w naszym umyśle. Dogłębne zrozumienie działania poszczególnych mechanizmów naszego umysłu pozwala nam wybierać te, które nam służą, które są dla nas pożyteczne, a rezygnować z tych systemów, które sprawiają, że oddzielamy się od swego doświadczenia, które sprawiają, że izolujemy się od ludzi, które sprawiają, że stajemy w opozycji do tego, co życie ma nam do zaoferowania.
Życie świadome obfituje więc też w rozpoznawanie tych mechanizmów, w uczenie się systemów, wierzeń, w rozpoznawanie naszych przekonań, przyglądanie się naszym światopoglądom, pomysłom i ideom, w które wierzymy. To jest taka droga stałej weryfikacji tego, co myślimy o życiu, stałego przyglądania się temu, czy prawda lub jakieś twierdzenie, które mieliśmy wczoraj, jest nadal aktualne. To jest taki proces ciągłego redefiniowania swojego życia, swojej tożsamości i sposobu budowania relacji z innymi ludźmi. Sposobu, w jaki chcemy mówić o tym świecie i o nas samych. W opozycji do tego świadomego przyglądania się naszym nawykom myślowym byłoby takie bezrefleksyjne przyjmowanie wszystkiego bez jakiejkolwiek weryfikacji, bez sprawdzenia rzetelnego w swoim doświadczeniu i bez stawiania pod jakąkolwiek wątpliwość tego, co jest nam dane. Takie życie to bardziej życie z automatu, które po prostu przyjmuje zastany obraz rzeczywistości jako jedyny możliwy i nie widzi, a nawet nie chce widzieć możliwości ulepszenia go, być może udoskonalenia albo spróbowania czegoś innego, wyjścia poza ten znany i komfortowy kontekst i odnalezienia się w zupełnie innej, nowej sytuacji. Życie świadome to też dla mnie trzymanie się faktów, trzymanie się danych i tego, co może być sprawdzone, tego, co może być udokumentowane. Życie nieświadome z kolei byłoby życiem wyobrażeniami, byłoby bazowaniem na domniemaniach, domyśleniach, czymś bardzo niekonkretnym, takim pozostawionym w sferze uogólnienia, jakiejś generalizacji. Bardzo ważnym aspektem życia świadomego jest w moim mniemaniu również wyjście poza takie bardzo wąskie, osobowe postrzeganie ja i moje. Takie postrzeganie, w którym liczy się tylko to, co ja myślę, co ja wiem, co czuję, a które kompletnie bagatelizuje potrzeby innych ludzi i zwyczajnie nie uwzględnia ich. Życie świadome jest więc w dużej mierze dla mnie o uwzględnieniu całości, o wpuszczeniu do swojego doświadczenia wszystkiego, co w tym doświadczeniu chce się wyrazić i zaufać, że wszystko to ma swoje miejsce.
Jest tutaj miejsce na to, co ja myślę, czuję, pragnę, chcę, ale jest też wystarczająco miejsca na to, co inne osoby potrzebują, chcą, myślą, pragną. Jest więc to wyjście poza takie bardzo wąskie, indywidualne, osobowe postrzeganie ja i moje, tylko ja i tylko moje, a otworzenie się na piękno wspólnoty, otworzenie się na piękno bycia razem i życie w społeczności, która się nawzajem wspiera i żyje życiem symbiotycznym. Życie nieświadome byłoby więc obrazem koncentrowania się tylko i wyłącznie na własnej korzyści i jakimś indywidualnym zysku. Byłoby pominięciem tego, co inne osoby wnoszą do tego doświadczenia i koncentrowanie się jedynie na tym, aby innych wyprzedzić, zagarnąć więcej od pozostałych i tym samym zbudować swoją wyższość, swoją pozycję władzy. I jako ostatnie, choć wcale nie najmniej ważne, a wręcz przeciwnie, być może właśnie najważniejsze, życie świadome to dla mnie życie w zgodzie ze swoimi wartościami i potrzebami. To wybieranie tego, co buduje nas od środka i stawanie za tym, niezależnie od tego, jakie są nasze okoliczności zewnętrzne. Taka postawa wymaga od nas bardzo często dużych pokładów odwagi, zaufania, determinacji, wytrwałości, cierpliwości. I to są właśnie jakości, które współtowarzyszą życiu świadomemu. Takiemu życiu, które staje za tym, co dla nas najważniejsze, za tym, o czym tęskni nasze serce i co chce wnosić do świata. W odróżnieniu do tego, nieświadome poruszanie się w życiu zazwyczaj jest pozbawione jakiejkolwiek refleksji nad sensem bycia. Nie towarzyszy temu kontakt z naszym pragnieniem. Nie doszukujemy się wtedy naszego wewnętrznego powołania i pozwalamy, aby to życie decydowało za nas, inni ludzie. Pozostawiamy życie niejako samemu sobie. Mam nadzieję w przyszłych odcinkach zagłębiać się nieco bardziej szczegółowo w poszczególne elementy naszego życia świadomego i nieświadomego. A tymczasem chciałbym bardzo podziękować Wam za ten wspólny czas, który razem spędziliśmy.
I zachęcić jeszcze raz na koniec do rozpoznania tego wyboru, który tli się w naszych sercach w każdej chwili naszego życia. W każdej chwili naszego życia, niezależnie od tego, jak wyglądają nasze okoliczności zewnętrzne, mamy wybór, aby żyć to życie ze środka, z serca i wnosić to, co kochamy, co jest dla nas ważne. Możemy pozwolić sobie otworzyć się na wszystko, co w naturalny sposób chce przejawić się w naszym życiu. Czasem jest to wymagające, dlatego że życie zsyła nam nie tylko lekkie, błogie i przyjemne stany. Czasem są to sytuacje trudne, pełne cierpienia i wyzwań. Niemniej jednak chciałbym założyć taką klamrę, wskazując właśnie na ten wybór i zapraszając każdego z nas z osobna, aby był świadomy tego, że z każdym wdechem, z każdym wydechem, z każdym kolejnym bodźcem, z każdą kolejną myślą i uczuciem, które nas odwiedza, dokonujemy wyboru. Dokonujemy wyboru pomiędzy lękiem, separacją, poczuciem oddzielenia, a miłością, a sensem tworzenia, sensem pojednania. Gorąco wierzę w to, że w kolejnych odcinkach tam będziemy właśnie kroczyć. Będziemy kroczyć w stronę tego, co w nas najpiękniejsze, najprawdziwsze i najprostsze. Dziękuję Wam za dzisiaj i do usłyszenia niebawem.